Putowski. Panie Macieju, oddajemy głos.
<clears throat> Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Maciej Putowski, jestem pracownikiem firmy Pekabex, czyli największego producenta elementów żelbetowych prefabrykowanych i dzisiaj Państwu parę słów powiem na temat prefabrykacji, ale nie ogólnie, tylko właśnie tej dotyczącej budownictwa mieszkaniowego. Udostępniam już prezentację. Proszę o potwierdzenie tylko, czy jest widoczna.
Tak, jest dobrze.
Jest, ok. Najpierw kilka słów pokrótce o historii, skąd taki pomysł na świecie i w Polsce. Otóż w latach powojennych niezbędne było szybkie odbudowanie zasobów mieszkaniowych w kraju i nie tylko. Szukano rozwiązania, jak to zrobić, żeby no, maksymalnie przyspieszyć ten proces i no, tym pomysłem była prefabrykacja, czyli realizacja osiedli bloków, osiedli budynków wielorodzinnych wykonanych z gotowych elementów, które to elementy były wytwarzane w fabrykach. I tych fabryk rzeczywiście powstało sporo, w każdym większym mieście takie funkcjonowały. Przeważnie nosiły tytuł czy przydomek fabryki domów, bo rzeczywiście, jak widać tutaj na fotografii po lewej stronie, tych elementów było mnóstwo, jechały one następnie na plac budowy i były montowane. Efekt na pewno każdy zna ze swojego czy z większych miast polskich. Niestety nie zawsze wizualnie jest on dobrze postrzegany, taka myśl urbanistyczna. Natomiast niewątpliwie ta luka czy te zasoby mieszkaniowe zostały w szybki sposób utworzone i mieszkańcy znaleźli i szybko też rosnąca liczba mieszkańców w Polsce znalazła swoje lokum. Różne były pomysły, żeby nieco ładniej te budynki wyglądały lub jakoś je wyróżnić z szaro-pastelowych kolorów. Tu przykłady jakichś myśli architektów, jeśli chodzi o realizację balkonów. I tak jak wspomniałem, te blokowiska pojawiały się w każdym większym mieście. No, jak w każdej branży można typować rekordzistów. Tu akurat dla przykładu z lewej strony budynek tak zwany Pekin, czy osiedle Pekin którego obejście wymaga pokonania około 5-6 kilometrów. Natomiast po prawej stronie najdłuższy falowiec w Gdańsku, liczący niemal kilometr i mieszczący około 5-6 tysięcy mieszkańców. Ta prefabrykacja w latach 90. ustała na tak dużą skalę i wiele z tych fabryk zaprzestało tworzenia czy produkowania elementów pod kątem sektora mieszkaniowego. Natomiast to był czas, kiedy zaczęto zastanawiać się, lata właśnie 90. czy po 2000 roku, jak wykorzystać prefabrykację w innych sektorach. I nastąpiło pewne przekształcenie się, jeśli chodzi o produkcję w zakładach, na rzecz budownictwa przemysłowego, budownictwa biurowego, jak na przykładzie po lewej stronie, czy infrastrukturalnego, wszelkiego rodzaju obiekty inżynieryjne, stadiony, mosty, tunele, różne sektory, gdzie można tą prefabrykację wykorzystać. Natomiast co do rynku mieszkaniowego, dopiero gdzieś około 2015 roku zaczęto szerzej myśleć właśnie o powrocie prefabrykacji w budownictwie mieszkaniowym. Po prawej stronie przykład z Warszawy, z ulicy Sprzecznej. Sądzę, że część z Państwa może kojarzyć ten budynek realizowany przez firmę Budizol. Dosyć szerokim echem odbił się wśród firm zajmujących się prefabrykacją i w zasadzie no, wielu z producentów tych elementów pamięta tą realizację i często jest ona wskazywana jako taki powrót do pełnej prefabrykacji w mieszkaniówce. Również nasza firma rozpoczęła kilka realizacji, kilka zostało już ukończonych, jak osiedle po lewej stronie, osiedle 6 budynków wielorodzinnych zlokalizowane w Poznaniu, osiedle w całości wykonane w technologii prefabrykowanej. Po prawej stronie natomiast zespół budynków, zespół domów w zabudowie szeregowej realizowanych pod Warszawą w Józefosławiu. W tej chwili notabene myślę, że są jeszcze w sprzedaży i ta budowa jest gdzieś na ukończeniu. Ogólnie, tak jak wspomniałem, tych firm jest więcej, w zasadzie kilkadziesiąt można spokojnie naliczyć w Polsce, kilka dużych, znaczących się, no, i wciąż rozwijających, bo ten sektor prefabrykacji mieszkaniowej, przemysłowej naprawdę dobrze się rozwija. Wynika to z faktu, że trudno o ręce do pracy na budowie. Wielu producentów, inwestorów, projektantów stara się myśleć o tym, żeby automatyzować procesy wznoszenia obiektów i tą produkcję realizować pod dachem, w zakładach, a następnie składać tylko gotowe elementy na budowie. I taki też model funkcjonuje często w krajach bardziej rozwiniętych jak Skandynawia, jak kraje skandynawskie, czy też u naszych zachodnich sąsiadów. Kilka słów o systemach, które były. Nie chcę w szczegółach w nie wchodzić, albowiem tych systemów związanych z budynkami wielorodzinnymi było kilkanaście takich najczęściej stosowanych, między innymi system ratajski, szczeciński, PBU. One były charakterystyczne najczęściej dla danego obszaru, bo też nazwy swoje są związane z ich usytuowaniem tych osiedli. Natomiast systemy co do zasady były tak skonfigurowane, że no miały pewną możliwość zmian, ale no były dosyć mocno katalogowe, nie uniemożliwiały realizowanie indywidualnych wizji architekta. No i istotną cechą było to, że po zrealizowaniu takich obiektów często pojawiały się problemy jakościowe związane głównie z akustyką, z niedokładnym procesem produkcji, z niedokładnym montażem, które te rzeczy często przysparzały nieco problemów użytkownikom. Oczywiście nie myślano wówczas o kwestiach termoizolacyjności budynków, no dlatego teraz obecnie wiele z tych budynków jest ocieplanych i odnawianych, odświeżanych. Na dzisiaj mówimy o nieco innych rozwiązaniach. Otóż nie ma katalogowego rozwiązania takiego obiektu, tylko o oczywiście pewnych cechach wynikających z produkcji, bo mamy maksymalne wielkości form, mamy jakieś udźwigi, które mogą być przenoszone przez żurawie, mamy ograniczenia co do pasa drogowego, jeśli chodzi o transport, natomiast możemy mówić o bardzo indywidualnych projektach, rozwiązaniach, o wizjach architektów, które czasem wydają się niemożliwe do sprefabrykowania, a jednak się to udaje.
Pytanie, po co w zasadzie z tej prefabrykacji korzystać? Otóż no, zasadniczy aspekt to jest skrócenie budowy i to skrócenie nawet o połowę przy dobrze skonfigurowanym projekcie. I tu powiem dla przykładu, obiekt, który jest tutaj realizowany, właśnie to osiedle mieszkaniowe w Poznaniu i drugi etap tego osiedla, czyli 4 budynki wraz z halą garażową, został zrealizowany w 10 miesięcy. 10 miesięcy, czyli no, mniej niż rok, podczas gdy standardowo tej wielkości osiedle w technologii tradycyjnej deweloperzy zakładają zrealizowanie go w 18 miesięcy, niektórzy w 2 lata, w 24 miesiące, także mówimy naprawdę o dużym przyspieszeniu. Kolejna kwestia na pewno bezpieczeństwa, dużo mniej osób zaangażowanych w pracę na budowie, w pracę na wysokości, podczas gdy w technologii tradycyjnej kilkadziesiąt osób jest potrzebnych do murowania, wylewania elementów żelbetowych, tynkowania, montażu okien. Tutaj gotowe elementy właśnie już z docelowym kolorem, z izolacją, z oknami przyjeżdżają na budowę i przez grupę 5-6 montażystów są składane na budowie. Na pewno dużo, dużo większa też niezależność od pogody, czy warunki zimowe, czy deszcz, czy śnieg, no nie są przeszkodą w montażu i te prace można z powodzeniem realizować. Jakość jest też tutaj cechą, do której dużą wagę przykładamy. Wszelkiego typu kontrole jakości na produkcji nie pozwalają, aby obie elementy miały jakieś odchylenia większe niż norma, podczas gdy wykonując mur czy wylewając beton na budowie, no często mamy do czynienia z dużymi odchyłkami, dużymi niedokładnościami wynikającymi z braku odpowiednich kwalifikacji personelu, który znajduje się na budowie. I automatyzacja, o której wcześniej wspomniałem, ten brak rąk do pracy powoduje, że wszelkie procesy staramy się integrować, automatyzować, komputeryzować i rzeczywiście to się dzieje. Co do tego bezpieczeństwa, tu przykład może skrajny, z prawej strony montaż na jednym z obiektów, który prowadzimy przy użyciu wszelkich narzędzi czy środków ochrony indywidualnej, szelki, kaski, odpowiednie oznakowanie, balustrady, natomiast po lewej stronie bez jakichkolwiek zabezpieczeń praca na wysokości.
Kwestia parametrów technicznych obiektów, które mogą być wzniesione w prefabrykacji. Na pewno wykorzystując potencjał tych elementów, wysokie klasy betonów, sprężanie elementów, możemy uzyskiwać większe nośności, większe rozpiętości przy mniejszych gabarytach, czyli mniejszych grubościach elementów. To jest na pewno duży, duży plus i większa elastyczność w kształtowaniu powierzchni. Bezpieczeństwo pożarowe, no nie pojawiają się tu jakiekolwiek kwestie związane z problemem w zabezpieczeniach czy drewna, czy stali, bo beton sam w sobie jest niepalny i odpowiednie otulenie betonem prętów daje nam tutaj odporność na ogień. Korozyjność też ograniczona do minimum, bo te pręty zbrojeniowe najczęściej narażone na korozję, czy elementy stalowe nigdzie tu się nie pojawiają nie osłonione. Izolacyjność akustyczna to, tak jak wspomniałem, była przypadłość bloków z lat 60., 70. i problemy z tą izolacyjnością, natomiast wynikały one z błędnej technologii czy dużych niedokładności i niestosowania odpowiednich materiałów na przykład na posadzkach powodujących tłumienie dźwięków. Stąd można było przez kilka kondygnacji słyszeć, co dzieje się kilka mieszkań dalej. Natomiast na dzisiaj bardzo dużą wagę też do tego przykładamy. Prowadzimy badania zarówno w budynkach skandynawskich, jak i tych polskich oraz analizy pozwalające nam projektować i produkować elementy spełniające wszelkie wymagania, nawet z nawiązką. Teraz dzięki zastosowaniu gładkich elementów, zwłaszcza od tych stron szalunków stalowych, możemy zrezygnować z części prac wykończeniowych, na przykład tynkowania, a często nawet malowania, i te surowe powierzchnie są wykorzystywane do aranżacji wnętrz, co pokażę też na następnych slajdach. No i ostatnia kwestia, powierzchnia użytkowa. Tak jak wspomniałem, możemy zmniejszyć grubość elementów przy tych samych parametrach, no co daje nam kilkuprocentowy wzrost powierzchni użytkowej lokalu. To na pewno korzystne z punktu widzenia czy dewelopera, czy mieszkańca. Jakie elementy się składają na budynek mieszkalny? No otóż niewątpliwie, oczywiście mówię o elementach prefabrykowanych, niewątpliwie ściany, I te ściany możemy podzielić względem kilku kategorii. Jedna to jest ściana wewnętrzna, zewnętrzna. Każda pełni inną funkcję, inną rolę, inne warstwy się na nią składają, albowiem ściana zewnętrzna może być wielowarstwowa i najczęściej jest dwu lub trzy i zawiera izolację, jest tą warstwą ochronną dla budynku. Natomiast ściana wewnętrzna no też ma szereg znowu zastosowań w środku, bo może być ściana szybu, klatki schodowej, ściana międzymieszkaniowa, także tych zastosowań jest kilka. Inny podział to ściany co do warstw, czyli mamy ściany jednowarstwowe, czyli po prostu ścianę żelbetową prefabrykowaną, ale też dwuwarstwowa wyposażona w izolację, albo trój, tak jak na zdjęciu pośrodku, gdzie znajduje się część nośna, część izolacyjna oraz część fasadowa. Dalej kwestia samego wykończenia czy wykonania powierzchni. Ściana gładka, oczywiście, strona szalunkowa lub zacierana, ale po środku ściana z odciskiem matrycy. To są specjalne wkłady do szalunków, które umożliwiają uzyskanie powierzchni chropowatej, imitującej drewno, wszelkiego rodzaju wzory boniowania lub nawet imitująca cegłę. I po prawej stronie ściana trójwarstwowa, gdzie warstwę wierzchnią stanowią cegły. Tak, a wizualnie no, też wiele, wiele projektów uznawanych za te z wyższej półki właśnie w takie ściany jest wyposażona. Sama ściana może pełnić też, czy ten sam element prefabrykowany, formę szalunku traconego i tu po prawej stronie mamy właśnie taki przykład, gdzie z dwóch stron mamy prefabrykat. Po zmontowaniu środek jest zalewany betonem, natomiast po lewej stronie mamy tradycyjną ścianę pełną, gdzie jest to montowane na połączenia skręcane lub zalewane i jest gotowy element zmontowany. Dalej mamy na pewno stropy, jeśli chodzi o te budynki mieszkalne. Znowu kilka wariantów. Strop z płyt kanałowych, strop z płyt, taki strop półprefabrykowany, bo to jest płyta filigran, na którą wylewana jest mieszanka betonowa, aby docelową grubość uzyskać. No i strop z płyty pełnej. To jest trzecia opcja. W różnych projektach, w różnych miejscach te stropy są stosowane. Także garaże możemy prefabrykować.
bo w zasadzie i stropy, belki, słupy, ściany, w zasadzie no niemal wszystkie elementy konstrukcyjne można i jeśli komuś bardzo zależy na czasie, to nawet jest wskazane, żeby to zrobić. I to na kilku parkingach podziemnych rzeczywiście stosowaliśmy, ale także parkingi naziemne. Tu akurat przykład z kolei z Poznania tego zdjęcia. Długie płyty rozpiętości 15 metrów, pozwalające w dość elastyczny sposób przestrzeń garażową wykorzystać bez słupów, które często utrudniają parkowanie i uprzykrzają życie, powodując zadrapania czy obicie samochodów. Tu jeszcze taki przykład z jednego obiektu, gdzie w elemencie został odciśnięty symbol charakterystyczny dla inwestora czy dla danej lokalizacji. To jest coś, co jako dodatek w tych elementach prefabrykowanych możemy zastosować. No i jako uzupełnienie obiektu czy budynku mieszkalnego elementy schodowe różnego typu, które też mogą zostać surowe. Tu dla przykładu właśnie te schody z bardzo ładną, gładką powierzchnią, z paskiem antypoślizgowym, które w ten sposób bez dodatkowego wykończenia będą pozostawione. I jako ostatni element do budynku balkony. To w zasadzie bardzo często obecnie, nawet jeżeli budynek jest wykonywany w technologii tradycyjnej, to i tak balkony są prefabrykowane, żeby tę pracę przyspieszyć. Teraz co do montażu i tego, jak te prace wyglądają na budowie, to no, często tak się śmiejemy, czy inwestorzy nawet mówią, że to jest budowa jak z klocków Lego. No i rzeczywiście to jest prawda, bo mamy oczywiście według projektu przyjeżdżają elementy w odpowiedniej kolejności na budowę i są montowane w odpowiednich lokalizacjach, tak aby powstała kondygnacja. I przykładowo właśnie taka kondygnacja jak na animacji o powierzchni około 400 m2 może powstać w tydzień. I to robi naprawdę ogromne wrażenie, tym bardziej, że elewacja może być już na gotowo wykończona z malowaniem, z oknami, z parapetami i rzeczywiście ten efekt jest bardzo zadowalający. I to, co wspomniałem, mała ilość osób i ostatni aspekt, brak placu składowego. Otóż elementy, które przyjeżdżają autami, samochodami ciężarowymi, są montowane bezpośrednio z tych samochodów, w związku z czym nie ma potrzeby składowania ich na budowie, czy też jak w tradycyjnym budownictwie składowania gdzieś palet z cegłami, czy jakichś zapraw worków, zbrojeń w dużej ilości. Coś, co często, zwłaszcza w ciasnej zabudowie, no, może być istotnym czynnikiem. Powierzchnie, o których mówiłem, mogą pozostać gładkie, surowe, nietynkowane i często architekci wnętrz czy architekci wykorzystują ten fakt, aranżując przestrzeń tak, żeby te ściany czy te stropy wyeksponować. Czy to poprzez odpowiednie kolory, dodanie drewna. W dzisiejszych czasach, gdzie często stosuje się te takie wnętrza typu loftowego czy industrialnego, no, ogromne wrażenie też można uzyskać poprzez takie surowe elementy. Wiele pytań odnośnie prefabrykacji pada w aspekcie kosztów. Czy one są wyższe, niższe niż w technologii tradycyjnej? Otóż jeżeli budynek jest dobrze skonfigurowany i powtarzalny i można te zalety wynikające z prefabrykacji wykorzystać, to te koszty globalne całego projektu mogą być niższe niż w technologii tradycyjnej. Składa się to na pewno krótsza budowa o kilka miesięcy, to jest no, każdy miesiąc utrzymania zaplecza budowy, kadry inżynierskiej, to są spore koszty. To, co wspomniałem, modułowość. Proszę spojrzeć, zwrócić uwagę, że w tym osiedlu, które jest przedstawione po lewej stronie, mamy w jednej linii balkony, w jednej linii okna. To sprawia, że mamy dużą powtarzalność szalunków, form, mniejsze nakłady na projektowanie i rzeczywiście takie budynki są cenowo optymalnie. Na drugim zdjęciu też trzy budynki, które są w zasadzie skopiowane. Wszystkie te są sobie identyczne. Warunki atmosferyczne, o których wspomniałem, czyli niezależność od nich, brak ryzyk związanych z przerwami w pracy. Mniej osób na budowie, więc też znowu kwestia raz bezpieczeństwa, a tych ryzyk związanych z ilością wykonawców, bo jeżeli zamiast murarza, tynkarza, montera okien i paru innych osób mamy tylko jedną ekipę, która montuje elementy, no na pewno łatwiej jest tę pracę wykonać w terminie. Większa powierzchnia, o której wspomniałem, to większe przychody, no głównie tutaj już kwestia czy aspekt to jest istotny dla dewelopera. No i parametry techniczne i trwałość tych konstrukcji jest bardzo duża. Warstwa zewnętrzna, betonowa, tylko malowana farbą silikonową, no jest dużo trwalsza niż na przykład elewacja wykonywana tradycyjnie w technologii mokrej, czyli z wełny mineralnej czy ze styropianu z tynkiem. Dużo mówi się o ekologii w różnych obszarach, ale także coraz częściej w budownictwie, bo to budownictwo jest w dużej części za ślad węglowy odpowiedzialne. W przypadku prefabrykacji no, możemy zadbać o to, żeby w obrębie fabryki efektywnie wykorzystać energię, żeby śmieci odpowiednie, odpady odpowiednio były segregowane na wiele różnych frakcji, żeby dbać o to, skąd pochodzą nasze surowce, kruszywa, cement, stal zbrojeniowa. Często właśnie są to elementy podlegające recyklingowi i to sprawia, że na pewno w kwestii ekologii łatwiej jest w tej fabryce spełnić kilka z tych czynników, aniżeli na placu budowy, gdzie często jest jeden duży na przykład kontener na odpady zmieszane, czyli i budowlane, i bytowe z zaplecza budowy. Niekoniecznie to jest pożądany efekt. Jak widzimy rozwój prefabrykacji w Polsce? Otóż te dwie liczby 363 i 487 mówią o liczbie mieszkań na 1000 mieszkańców w Polsce, ta mniejsza liczba, i w Unii Europejskiej większa. Jak widać, no wiele, a gdybyśmy chcieli dorównać do tej średniej z Unii, wiele nam brakuje, jeśli chodzi o budowę tych mieszkań. Stąd ciągle powstają nowe mieszkania, nowe domy i no, dąży się do tego, żeby rzeczywiście nie rodziny wielopokoleniowe mieszkały w lokalu, tylko rzeczywiście się na mniejsze te, z najbliższą rodziną tylko mieszkać. Jak to osiągnąć? No myślę, że jedną z opcji jest właśnie stosowanie prefabrykacji, która pozwala szybciej budować mniejszym nakładem osób na placu budowy. Tu jeszcze taki wykres przedstawiający udział, ta czerwona linia, udział prefabrykacji w budynkach wielorodzinnych. 2 lata temu to było 6%, podczas gdy kilka lat temu no, praktycznie zerowy był ten udział, a widzimy ten trend w postaci zapytań i inwestorów, i projektantów, i deweloperów, gdzie no, bardzo wiele się o tej prefabrykacji mówi, o nią pyta i wiele właśnie w tej chwili realizacji zakłada stosowanie elementów gotowych wytworzonych w fabrykach. Zresztą sami w tej chwili już poza krajami skandynawskimi, to w Polsce prowadzimy pewnie około 6-7 projektów mieszkaniowych, które właśnie opierają się o pełną prefabrykację. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o część związaną z prezentacją. Dziękuję bardzo za uwagę.